No witam. Mam dwa bukiety ze swoich kwiatów. Jeden jest w salonie, a drugi stoi tutaj w ogrodzie zimowym. Moje piękne cynie, one tu już stoją kilka dni, także to nie są świeże kwiaty. No i cynie są bardzo fajne właśnie na takie bukiety, ponieważ bardzo długo stoją. Natomiast tutaj moja róża, też bukiet zrobiony z jednego koloru. No i też ma już, nie wiem, trzeci dzień chyba, tak mi się wydaje. U nas cały czas pada deszcz. Albo kropi, albo, yy, albo tak leje porządnie. No ale popatrzcie, moje kwiaty, yy, surfinie, te supertunie, yy, świetnie się trzymają. No cały czas teraz kropi, a one dzielnie, całą noc u nas padało i mają się świetnie. Tak samo moje ulubione pelargonie czerwone, bardzo lubię ten kolor. On teraz właśnie na tle zieleni tak pięknie odbija. No i pokazywałam, jak co roku sobie szczepki biorę na jesień. No i co roku mam takie piękne, duże pelargonie. Tutaj też mam tą mulenbekię, którą sobie naszczepiłam, ale ona coś już kwitnie. No i też ją posadziłam z pelargonią. Także super tunie, prawdziwe super. Cały czas kwitną, deszcze ulewne im nic nie robią. No i tutaj róża, którą mam drugi rok, to znaczy w tamtym roku posadzona, to praktycznie pierwszy rok jej kwitnienia. I teraz powtarza kwitnienie razem z, yy, z yy, jak ona się nazywa? Yy, Solina. Yy, powojnik Solina. No i tu piękna róża Rozan. No i tutaj też pięknie kwitną pelargonie. Wśród nich, jak zawsze, mam y, papryczki ostre, a w tym roku mam jeszcze papryczkę, y, którą testuję pierwszy raz. To jest papryczka, papryka słodka, y, Oleńka. O, tutaj już ma powiązane i powiem Wam, że ona tu lepiej rośnie niż te, które mam tam w warzywniku, z tego względu, że ma tutaj trochę cieplej i osłonięta jest od wiatru, ponieważ tu stoi po, przy murze.